Wraz z premierą zupełnie nowych odtwarzaczy z rodziny Node, modelem Icon oraz Nano pojawiła się kolejna generacja streamera nazwana tak po prostu Node. Tym samym poprzednia odsłona określana jest od teraz jako Node N130, aby podkreślić, która generacja jest nowsza, a która starsza. Jednak na tym zmiany się nie kończą, dlatego też powstał ten materiał. Przyjrzyjmy się więc wspólnie nowemu odtwarzaczowi Bluesound Node 2024. Co się zmieniło w stosunku do poprzednika i czy warto myśleć o zmianie starego urządzenia na nowe? O tym wszystkim będzie w tym filmie. Zapraszam więc do oglądania. Opakowanie jest bardzo podobne do poprzednika, choć grafika na jego głównej części jest bardziej minimalistyczna. Zwracam też uwagę na inny opis produktu na boku kartonu. Od teraz Node 2024 określany jest jako Performance Music Streamer. Wewnątrz znalazł się komplet obejmujący odtwarzacz sieciowy Node 2024, przewód zasilający, sygnałowy RCA, sieciowy RJ45, adapter Toslink i podstawowy pakiet dokumentacji. Nowa generacja odtwarzacza Node 2024 od strony wizualnej nie zmieniła się w zasadzie w ogóle. Panel odtwarzania jest taki sam jak w poprzedniku. Można z jego poziomu wywołać zapisane presety, zmienić poziom głośności czy też utwór. Dioda stanu działania jest umiejscowiona dokładnie w tym samym miejscu z przodu obudowy. Pod nią widoczna jest jedyna widoczna na pierwszy rzut oka zmiana. Większy wtyk słuchawkowy jack 6,3 mm. Obudowę wykonano z tworzywa sztucznego dobrej jakości, wykończonej w matowej satynie. Dostępne kolory to czerń oraz biel. Z tyłu również bez zaskoczeń. Producent oddaje do dyspozycji ósemkowe złącze zasilania, wtyk HDMI eARC, USB i sieciowy. Nie zabrakło też wyjścia wyzwalacza czy wejścia zewnętrznej diody podczerwieni, jak i jednego wejścia sygnału combo. Można tutaj podpiąć zarówno kabel jack na RCA, jak i optyczny, korzystając z dołączonego do zestawu adaptera. Pozostałe złącza to wyjścia optyczne, koaksjalne, analogowe RCA i pojedyncze subwooferowe. Jak więc doskonale widzimy, odtwarzacz sieciowy Node 2024 nie różni się wizualnie niczym poza większym wejściem słuchawkowym. Tak naprawdę tylko po tym złączu możemy od razu odróżnić, który streamer jest nowszym modelem, bowiem Bluesound owszem pokusił się o dodatkowe oznaczenie, ale jest ono widoczne tylko pod spodem odtwarzacza. Starszy Node ma symbol N130, nowy N132. Dlaczego od razu nie wyszczególniono oznaczeń modelowych? To pytanie prawdopodobnie pozostanie raczej bez odpowiedzi. Zostawmy nazwę w spokoju, w końcu nie to jest najważniejsze. Co się zmieniło wewnątrz streamera?
Na pewno przetwornik cyfrowo-analogowy. Bluesound oficjalnie nie komunikował, z jakim układem DAC mieliśmy do czynienia w generacji N130. Moja prywatna, jednoosobowa ekipa rozpoznawcza w postaci mnie samego poczyniła research w tej sprawie. Wynik poszukiwań była to kość Texas Instruments PCM 5242. Node 2024 otrzymał zupełnie nowy układ, konkretniej ESS Sabre ES9039 Q2M. To nieco wyższy model kości, która pojawiła się już w jubileuszowym Node X, wydobywająca jeszcze więcej dobrego na polu brzmienia. Ale o tym opowiem w dalszej części materiału. Nad poprawną pracą elektroniki czuwa czterordzeniowy procesor ARM Cortex A53 o taktowaniu 1,8 GHz. Na liście nowości jest również współpraca z oprogramowaniem Dirac. To bardzo rozbudowane narzędzie służące do kalibracji brzmienia systemu względem warunków panujących w naszym pomieszczeniu. Nieobecna do tej pory kalibracja akustyczna Dirac, w zasadzie to Dirac, tuż obok nowej kości DAC to bardzo mocne argumenty za tym, aby pomyśleć nad przesiadką na najnowszy odtwarzacz Node 2024 lub N132, jak wolicie. Na pokładzie znajdziemy też wspomniane już większe wyjście słuchawkowe jack 6,3 mm. Streamer bowiem doczekał się zmian również w przypadku wzmacniacza słuchawkowego. Korzysta on od teraz z opatentowanej technologii THX Achromatic Audio Amplifier wraz z systemem korekcji błędów typu feed-forward. Z naukowego na nasz oznacza to mniej więcej tyle, że poziom szumów i zniekształceń został znacząco zredukowany. Node 2024 zyskuje zdecydowanie lepszą klarowność dźwięku, jak i zyskuje jeszcze bardziej realistyczną scenę dźwiękową. Odtwarzacz Bluesound Node 2024 nie mógł obejść się bez oprogramowania przeznaczonego do streamingu i budowy systemu multiroom. Daniem głównym jest zatem BluOS, jeden z najlepszych tego typu systemów dostępnych na rynku. Obsługuje szereg serwisów streamingowych, takich jak Tidal czy też Spotify. Do tego oczywiście odtwarzanie treści z radia internetowego, które reprezentuje m.in. TuneIn Radio. Wszystkim, co związane z Node'em 2024, można zarządzać z poziomu jednej aplikacji dostępnej na smartfony, tablety oraz komputery stacjonarne i laptopy. Gdyby tego było mało, streamer posiada dwukierunkowy moduł Bluetooth z obsługą kodeka aptX Adaptive oraz wsparcie dla łączności Apple AirPlay 2. Bluesound, tworząc nową generację odtwarzacza Node z oznaczeniem modelowym N132, bazował na jubileuszowym streamerze Node X. To widać po bliźniaczych rozwiązaniach w układzie wzmacniacza słuchawkowego THX AAA oraz nieco wyższym modelu kości przetwornika DAC w najnowszej odsłonie urządzenia Node 2024.
Dokładając system kalibracji Dirac, otrzymujemy jeszcze bardziej konkurencyjny odtwarzacz sieciowy niż dotychczas. Zmiany pozornie kosmetyczne mają wpływ na dźwięk. Już Node X pokazał, że na pozór drobnymi korektami można zyskać jeszcze lepsze brzmienie. Node 2024 udowadnia, że poprzeczkę da się zawiesić jeszcze wyżej. W porównaniu do standardowego, czy też bardziej poprawnie mówiąc poprzedniej generacji odtwarzacza Node N130, nowy model na rok 2024 odtwarza zauważalnie więcej szczegółów. Brzmienie jest nieco bardziej nasycone i dynamiczne, bez prowadzenia linii dźwiękowej w stronę przesadnej ekspresji, ostrości, ciepła, żadnych tego typu historii. Node 2024 doskonale radzi sobie również jako typowy przetwornik cyfrowo-analogowy. Źródłem może być telewizor, jak i odtwarzacz płyt kompaktowych, czy też każde inne urządzenie źródłowe. Ważne, aby dysponowało wyjściem dźwięku w formie złącza HDMI lub optycznego. Z drugiej strony odtwarzacz Node 2024 może też służyć w roli transportu sieciowego, gdy podłączycie go cyfrowo z innym zewnętrznym układem DAC. A gdyby tego było mało, streamer można wykorzystać jako przedwzmacniacz. Dokupując czy podłączając posiadaną już końcówkę mocy, stereofoniczną na przykład, możecie zyskać bardzo przyzwoity system audio. Nowego Bluesounda Node 2024 traktowałbym raczej jako ewolucję, aniżeli rewolucję. Sprzęt owszem zyskał nowe podzespoły sprawiające, że brzmienie stawia kolejny krok w stronę, powiedzmy, dźwięku referencyjnego. Tak, mówię to zupełnie serio. Nadal oczywiście musi on ustąpić miejsca bliskiemu rodzeństwu w postaci modelu Node Icon. Ale to już historia na zupełnie inny materiał. Tak czy inaczej zachęcam Was, abyście umówili się na odsłuch. To on jasno i klarownie pokaże różnicę w brzmieniu i podpowie w sposób jednoznaczny, czy Node 2024 wedle Waszego słuchu faktycznie został ulepszony. Pamiętajcie, że jesteśmy do Waszej dyspozycji stacjonarnie w naszych salonach sprzedaży. Jeśli chcielibyście być na bieżąco z nowymi publikacjami na naszym kanale, koniecznie zostawcie subskrypcję. Zostawcie też pod tym materiałem kciuk w górę oraz napiszcie w komentarzach, co sądzicie o nowym odtwarzaczu Node 2024. Tymczasem ja się z Wami żegnam, dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się i widzimy się już niebawem. Cześć!